Cześć, w tym odcinku powiem Ci, jak zdobyć dobre pety w Pet Simulator X całkiem szybko i nie zwlekaj, bo już teraz, to jest bardzo istotne, słuchajcie, już teraz możecie dostać te huge pety i te w ogóle pety dobre. Co trzeba zrobić? Po prostu wchodzicie do shopa i macie nowy event. Słuchajcie, ten nowy event jest mega dobry, żebyście zdobyli dobre pety już teraz. Słuchajcie, zostańcie na tym filmie, ja wam pokażę tak dobre sposoby na zdobycie mega dobrych petów. Jeżeli jeszcze ich nie macie, to słuchajcie, zaraz wam to pokażę. Popatrzcie, po pierwsze, co musicie zrobić? Pamiętajcie o zostawieniu swojego niku, bo będę rozdawał pety. Zobaczymy, co 50 łapek rozdaje peta. Słuchajcie, ten event, St. Patrick's Event, będzie trwał prawdopodobnie 2 tygodnie. Do 17, do 18, może w 18 marca będzie jeszcze kontynuacja, ponieważ Dzień Świętego Patryka jest 17. I słuchajcie, dzięki temu eventowi jesteście w stanie zdobyć naprawdę mega mocne pety, najmocniejsze pety w tej grze i bardzo łatwo, słuchajcie, bo mamy nową walutę i ta nowa waluta zależna jest od mocy waszych petów, bardzo fajnie się ją farmi, nie trzeba mieć żadnych enchantów na dodatkowe coinsy, bo tych coinsów nie ma, wystarczy moc peta. I słuchajcie, odblokowując te światy, naprawdę odblokować światy są proste. Pierwszy świat odblokujecie, jak 150 coinsów rozbijecie tych nowych, następny, żeby garnki, a następny, żeby, słuchajcie, wziąć udział w Rainbow Evencie. Słuchajcie, i to jajko tutaj z tego świata w Lucky Castle, słuchajcie, Lucky Castle, czyli to jak wejdziecie, tu jest ta armatka, to tu jest ten zamek. To jajko, słuchajcie, jest mega dobre, naprawdę jedno z lepszych jajek tutaj w grze. Są bardzo mocne te pety. Otwórzmy sobie coś, czemu nie, prawda? Mogę sobie coś otworzyć. Otwórzmy raz, patrzcie, Rainbow Clover, mamy mityki, pokażę wam zaraz, jak mocne są te pety, zobaczcie sobie. Rainbow Mythic aż 9 bilionów bije, 9Q, natomiast my sobie sprawdzimy legendy, zobaczcie na legendarki. Legenda Rainbow w Clover Fairy bije aż 2,2 Q, więc w Dark Matter, jak sobie ją zrobicie, patrzcie, Clover, tu mamy wersję Dark Matter, bije 6,27 i naprawdę mega fajnie się to farmi, mega fajnie to zdobyć. Słuchajcie, najlepszy sposób na te coinsy to sobie iść do Cat Worlda, Cat Kingdom, co nie mogę się przenieść, i tam naprawdę mega dużo coinsów jesteście w stanie wyfarmić. Oczywiście trzeba by było używać klikera, no albo możecie bić tą skrzynkę. Ja sobie, dobra, zrobimy tak, patrzcie, bijemy wszystko to, mamy pet sending na single dajecie i patrzcie, możecie naprawdę, patrzcie, ile ja tutaj zarabiam. Patrzcie, to jest chore. Nawet możecie tę krainę tutaj bić. Tu jest więcej tych rzeczy, więc możecie klikać, słuchajcie, i zbierać. Popatrzcie, jak szybko. Tu nawet szybciej się farmi te skrzynie. Szybciej się po prostu bije to i popatrzcie, 39 milionów.
<clears throat> 40, więc już jesteście w stanie na to jajko nazbierać. A co ciekawe, jeżeli zrespi wam się tutaj Lucky, słuchajcie, skrzynia, to dostajecie pety, więc naprawdę wchodzicie sobie na Doodle World i wchodzicie na przykład na Doodle Shopa, czy tą krainę tutaj najsłabszą z Doodle Worlda. Jak zobaczycie tutaj chesta, dajemy oczywiście pet sending na all. Jak zobaczycie sobie Lucky Blocka gdzieś tutaj, to popatrzcie, jest szansa, że z tego Lucky Blocka wypadnie wam, co jest, coś mi się zacięło, jest szansa, że wypadnie wam pecik właśnie z tego jajka i jest szansa, że dostaniecie <clears throat> peta, nie musząc wydawać coinsów na tego peta, więc to jest naprawdę mega sprawa, więc ja, jeżeli bym był w waszej sytuacji na przykład i chciał farmić sobie na przykład cartoon coinsy albo cartoon pety, no to tutaj możemy otwierać te jajka i bez problemu, słuchajcie, szybko sobie nafarmicie. I co najlepsze, nie musicie otwierać jajek. Dostajecie cartoon, zyskujecie tak, gemy, cartoon coinsy, dostajecie nową walutę eventową i jeszcze szansa na peta albo na jakieś boosty. I słuchajcie, naprawdę to jest mega metoda, jeżeli chcecie zdobyć duże pety, ale najlepsza sytuacja to jest to, żeby udać się do Patryka i do Lucky Castle, do tego eventu i otwierać sobie to jajko, bo tutaj jesteście w stanie naprawdę wykoksić tak mocne pety, taki team pootwierać sobie. Oczywiście, jeżeli macie czas, co jakiś czas się respi na tym teleport i na Spawn Worldzie się respi, wiecie, ten event. Moim zdaniem nie opłaca się otwierać tego jajka, jeżeli dopiero zaczynacie, bo ono jest mega drogie. To jajko w St. Patrick's Event, Lucky Castle jest najlepsze do farmienia sobie mega mocnych petów, słuchajcie, naprawdę, to jest najlepsza rzecz, jaką możecie teraz robić, to otwierać sobie te jajeczka i mega fajnie farmić. Mam nadzieję, że tym odcinkiem pomogłem i dzięki mnie zdobędziecie mega mocne pety, a ja dzisiaj wam rozdaję oczywiście kolejne peciki, także lecimy. Pod ostatnim odcinkiem było 110 łapek, więc dzisiaj rozdam tylko 2-3 pety, ale słuchajcie, nie martwcie się, będę rozdawał i tak więcej, więc myślę, że taki bonus mnie możecie za to nagrodzić łapkami, więc idziemy rozdawać. Oczywiście wam dam, te nowe pety wam rozdam, jakbyście chcieli, bo one są mega mocne. Także mam nadzieję, że zostawicie lajka. I jeszcze komuś tutaj rozdamy. I kolejny. I jeszcze jeden bonusowy. A co mi tam? A jeszcze jednego. Moi drodzy, słuchajcie, teraz wyświetli wam się jakiś filmik, który pewnie dopasował wam YouTube, więc kliknijcie w niego, obejrzyjcie kolejne moje filmiki. Dziękuję.